Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza. I moi drodzy, nie przedłużając, bo ja zawsze dużo lubię pitolić, zaczynamy z odcinkiem intro! Siemano, siemano, witam serdecznie, halo Minecraft, dlaczego ten OBS zawsze ma takiego problema z rana, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. W końcu ogarnę sobie tego Stream Decka i będę mógł sobie naraz po prostu zmienić scenę, wyciszyć muzykę, kuźwa, wyciszyć mikrofon, potem on się włączy i będzie magic. Także dziękuję, dzień dobry, witam jeszcze raz, bardzo ładny spawn, ja pierdzielę, rzadko to mówię i rzadko zwracam tak na to uwagę, ale no spójrzcie tylko na to, ile tutaj budowania samego spawnu było, naprawdę, naprawdę kozak. I taka informacja, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, albo po prostu nie subskrybujesz kanału, bądź jesteś niezalogowany, nie masz konta i tak dalej, bardzo bym cię prosił, załóż konto, zasubskrybuj, kliknij ten czerwony guziczek, żeby był szary, tym bardziej, jeżeli oglądasz te moje odcinki częściej niż powiedzmy raz na jakiś czas, bardzo fajnie byś mi tym dzięki temu pomógł, bo byłoby więcej subów, a jak będzie więcej subów, to jak będę szczęśliwszy, jak będę szczęśliwszy, to będę robił jeszcze więcej filmów i jeszcze w ogóle więcej wszystkiego, więc pamiętaj, normalnie tam subskrypcja i łapeczka tam, jak ci się odcineczek spodoba oczywiście. Let's go. Info. Dobra, zobaczmy sobie info. Przy głowie Ljaja mamy info. O autorze, dobra. Mapa budowana... O autorze? Nie, o mapie to jest, tu jest o autorze. Dobra, o autorze zobaczmy sobie najpierw. Cześć, mam na imię Dawid, mam 16 lat, chodzę do pierwszej technikum, lubię oglądać twoje filmy, interesuję się informatyką, mój nick w grze to Jaszczur 17, kocham pieski, pomarańczowy to my the best color. A żeś mnie normalnie zaimponował teraz tym, panie, nie? <laughs> A co to za przystojniak? No nie, ja nie wiem, no ja nie wiem, no ja nie wiem, no co to za... <laughs> Dobra. Czekaj, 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 to jest o mapie, dobra. Mapa budowana 15 godzin, na mapie jest 8 poziomów, nie używam polskich znaków, mapa testowana naprawdę, naprawdę. Sorry za błędy ortograficzne, jak jakieś będą, ja i polski to nie za bardzo się lubimy. Spoko, się za bardzo nie lubimy, tak, to ja też się za bardzo nie lubię z czytaniem generalnie, tak. W sumie to tyle miłej gry. Ano i spawn pointy to złota płytka, wiem, że nie umiem ładnie budować, ale się jakoś starałem. No kurwa, to ja tu chwalę, a ten mówi, że nie umiem jakoś ładnie budować. Więcej wiary, więcej wiary w siebie. Dobra, tu są poziomy, tak? Okej. Parkour, Find the Button 2, traf do celu 7, labirynt, jazda mustangiem, łocie panie! I déjà vu, elytra i replika. Okej, dobra, jazda mustangiem to na pewno będzie kunik! Bo tak, no wiecie, o co chodzi. Dobra, no to lećmy dalej. Lećmy dalej, lećmy dalej. Nie, naprawdę fajnie, kurczę, bo to jest sam spawn, ten sam spawn, żeby tak budować, to nie każdemu się chce. Dobra, zasady ustawienia, pyk, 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 lecimy. Jaszkiniowie, dzień dobry. Witać. <laughs> Ja już nie pamiętam tego głosu, jak on się robi. Witać was wszystkich bardzo. <laughs> O Boże. Dobra, dla Ljai. Graj na Game Mode 2, tryb pokojowy jest dobra. Game Mode 2, tak? Game Mode 2. Kurwa, nie mogę. Nie to, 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 to i Game Mode 2, dziękuję.
Co ja wpisuję? A, Game Mode 2. A to w takim razie nie musiałem chyba robić tego, nie? Czekaj, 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 pamiętam. Jeszcze, o dobra, okej. Spawn pointy stawiaj gdzie chcesz, nie używa Game Mode 1, no chyba, a właśnie mogę w ogóle wpisywać tutaj Game Mode 1. Mogę! Dobra, nieważne. Chyba, że możesz przejść, nie umiesz przejść poziomu, nie obrażaj autora, miłej zabawy, pozdrowisz, pozdrawiam serdecznie. Ja dzisiaj mam wluj energii w ogóle, to jest też ciekawe. Zostaw suba na kanale ljay i Ply i Minecraftljay, dokładnie. Zostaw łapkę pod filmem, mile widziany komentarz z dzwoneczkiem, koniecznie, dokładnie tak. Ustawienia, tu, a tu sekretne ustawienia, dobra. Nie, to... Halo, miałem na Game Mode 2 grać. Dobra, niech będzie Game Mode 0. Dzień, stały dzień, bezchmurne niebo, bezchmurne niebo wiecznie, nie wypadanie itemów, zniknięcie komend na czacie. Właśnie, to powinienem na początku kliknąć. Znaczy, to powinno być ustawione w ogóle, to. Ale dobra, ale jest. Kliknij przycisk. To nie jest start, to jest ten, okej, dobra. Jej, czarne kloce! Dobra, super, fajnie, no mam czarne kloce, dobra. No, okej. Czyli zasada tam jak zwykle, Game Mode 2, ale potem w ustawieniach masz Game Mode 0. I weź tu zrozum autora. Okej, tu jest zacznij przygodę, zacznij przygodę. Dobra, to lecimy, pyk. Ua, no i fajnie, fajnie, fajnie. Jakieś znajome to miejsce, to twój magazyn. Nie było łatwo to zrobić, ale mam nadzieję, że choć trochę go przypomina bez dachu i niektórych bloków. Faktycznie, ty, tu są te, no właśnie tak to mi się troszeczkę rzuciło w oczy, nie? To jest odwzorowane ułożenie w moim magazynie bloków, nie? No i to, że jest tutaj wielki portal, ej, kozak! Wielki pomarańczowy portal, no bo ja mam pomarańczowy tekstur pack, znaczy w sensie ten. Ty na górze też! Tu niektórych bloków nie ma, bo tutaj już jest pod 1.14, nie? Więc... Ej, zarąbiście! Wziął, odwzorował mój magazyn rąbany. Kozak! Ej, ładnie to wygląda. No, ja wiem, że to nie jest łatwo odwzorować, no bo jednak faktycznie tam, kurczę, było trochę budowanie. Fajnie, naprawdę fajnie. Dobra, lecimy. Poziom pierwszy. Ja pitole, co jest grane? Teraz czas nadszedł na przechodzenie poziomów. Na początek mam dla ciebie tęczowy parkour, życzę powodzenia. No kuźwa, dzięki, przyda się, bo... Co to? Co? Aha, tu oświetlenie pewnie jest. O nie, to ja będę musiał tak skakać tak na boku, nie? Dobra. Double jump, double jump, znaczy nie, zwykły jump. O, w sumie wiecie co, ja sobie zespawn pointuję, co? Bo ja coś czuję, że moje umiejętności tutaj parkurowe mogą być na średnim poziomie. Dobrze, że mam klawiaturkę nową podpiętą, już podpiąłem spokojnie, to jakby się nie bójcie, bo ostatnio te moje parkury to różne były, bo nie zawsze <laughs> chciał działać ten klawisz W przede wszystkim. Teraz mam nadzieję, że będzie dobrze. A nie, dobra, kill.
Pięknie, ładnie, dobra, super, lecę dalej. Hops. In the hops, hops, and hops, and hops, and hops. Spawn point, dobra, i tutaj będzie double jump. Taki trochę w sumie opóźniony, ale to nie double jump, ale się udało. Dobra, teraz tutaj, teraz tutaj, tutaj. Dobrze, że te skoki jakieś super przerąbane nie są. Dziękuję bardzo za to, bo naprawdę to w jakiś sposób pomaga, nie? I to nawet fajnie. Dobra, teraz mamy po kreskach, skaczemy sobie normalnie, rozumiesz, w myślnikach, jakichś przecinkach, kuźwa, czy coś tam, nie? Dobra, let's go, let's go, let's go! Dobra, jest, spawn point, pyk. Dobrze, czyli jednak moje obawy były na szczęście tylko obawami, a nie okazuje się, że to faktycznie było takie złe, tylko po prostu ja się bałem, no bo wiecie, parkury, no to człowiek się boi. Nie, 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 nie. Dobra, po szybach się faktycznie skacze nieco ciężej. Jop. Dobra, jestem. Hops, pięknie. Spawn point, dziękuję. Tutaj też są szyby, trzeba uważać, bo tu można wpaść pomiędzy szyby. Jest taka mała szansa na to, ale jest. Dobra, kill, elegancko. Hops, hops. Tutaj jakiegoś double jumpa. Nie, tutaj double jumpa, czekaj. I hops. Dobra, pięknie. Hopsa, sasa. Pięknie. Dobra, teraz mamy tutaj. Alright, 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 alright. O, tutaj 180, proszę ja ciebie. Hopsasa, dobrze, dobrze. Ljay bez obcasa, ale kuźwa robi to, nie? Czekaj. I o, nie! Myślałem, że za pierwszym razem mi pójdzie. Za dobrze by ci szło, ljay, na tym parkurze. Nie może być tak ładnie. Hops, dobra. To tutaj spawn poincik. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Let's go, let's go, let's go. Mamy to! Brawo, udało ci się przejść ten długi parkour. Mam nadzieję, że się nie wkurzyłeś, ale to pierwszy i ostatni parkour. Dziękuję bardzo, dalej. Fajnie, fajnie. Jak na parkour, to powiem szczerze, nie było tak źle. Dobra, poziom 2. Tu było chyba find the button, tak jest. Podpowiedź w razie czego, weźmy sobie. W ogóle pomarańczowy i fioletowy, no kuźwa, ulubione kolory mojej Jakiri. No nie, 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 nie. Nie, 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 ti, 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 ti. Drugie, nie, co? Zadaniem dla ciebie, a drugim zadaniem dla ciebie będzie poziom find the button. Okej, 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 okej. Okej, dobra. Dom państwa Kowalskich. Kowalski. Gdzie jest, czy pani Kowalski, gdzie jest guzik? Pani Kowalski, halo, gdzie jest guzik? Czy jest jakiś Kowalski w komentarzach? Halo, Kowalscy, przyznać się. No teraz wszyscy, każdy będzie kuźwa Kowalski. No, będzie 500 komentarzy. Ja jestem Kowalski, ja też. Ja, nie, nie, bo ja. <laughs> Dobra, poczekaj, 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 bo ja nie zauważyłem i nie spostrzegłem i nie używałem tutaj od początku, nie sprawdzałem, czy nie ma guzika. Może będzie w domu.
Pod skrzynią? A, jednak, dobrze, pięknie. Tutaj mamy podpowiedzi. A czemu tu szkła nie ma? Halo, a takie ładne to szkło było. Okej, Feed the Bota 2 życzę powodzenia, podpowiedź. Okej. Dom Lia i Jakiri. O, no chciałbym mieć taki dom. Na razie jeszcze nie mam, ale spokojnie będę miał. Może kiedyś, fajnie by było, jak będę stary. Dobra, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Pytanie, czy to będzie w domu, czy to będzie poza domem, nie? Dobra, wchodzimy sobie normalnie. Słyszałem psiaka! Słyszałem psiaka. Halo? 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 Okej, tutaj pod skrzynią maybe nie, nie, nie. Tutaj pod skrzynią nie. O, jej! Patrzcie, Miki, Kiara, jej! O, fajnie, dobra, super. Where is the button? I need the button. Where's my button? Give me button. Łóżko Alkiry, łóżko Liaj. O, widzisz, no może tutaj, nie, nie, tu też nie ma. Gdzie jest Dobra, daj mi podpowiedź. Guzik jest na dachu altanki. PS, aby się tam dostać, musisz zrobić parkour z balkonu. A no to widzisz, no to wszystko jasne, to cięższe do znalezienia było, panie. Że jak? Że stąd? Z tego balkonu? Czy jest jakiś inny balkon? Nie, nie ma innego balkonu. Czekaj, muszę chyba tutaj zrobić. I teraz tutaj, dobra, jestem. O cię, panie, no to ciężko do znalezienia ten guzik, ale się udało, także fajnie, dzięki za podpowiedź. Okej, poziom trzeci, pęk. Teraz pora na strzelanie do celu z łuku. Na każdym poziomie są 3 guziki i jeden z nich jest poprawny. Okej. No dobra, no to szukamy guzika w takim razie. To na pewno nie będzie ten guzik. Ten maybe. Wcisnąłem go, nie wiem, czy go wcisnąłem. To będzie ten na samym końcu. A, jednak, dobra. Strzelamy po prostu w każdy, no i tyle. Dobra, trafiłem tamten, to nie był ten, trafiłem tamten, okej, to nie ten. And... Gdzie jest ostatni? A tu jest. Za skrzynkami się schował dziad. Okej, o, tu, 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 hop. No, no. Dobra, chyba go trafiłem. He. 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 Nie, chyba trafiłem. O, tam. Uha, ju, ju, ju. Dobra, trafiłem, jej. Jeden. Drugi. O, teraz był drugi, dobrze. Teraz lodowy. O, dobrze, trafiłem od razu. Dawaj, to będzie tamten. Jak nic, to będzie tamten. A, ra, o, trafiłem go, a to jednak nie ten. A to może będzie ten. Nie, to jednak ten. A, nigdy nie wiadomo. Hej, hej, hej. No i udało się, kurczę, udało się. Dobra. No to fajnie, to w takim razie czekaj, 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 czekaj. Poziom 4. A nie, kurde, to długa ta mapa w sumie jest. Przed tobą mały labirynt. He, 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 he.
Kurwa, ale żem to zrobił, panie! Uhu. Dobra, pięknie. Mustanguś normalnie, rozumiecie, co tutaj. Przyszła pora na to, aby pojeździć Mustangiem po jezdni. Niestety na jezdni są przeszkody i musisz się omijać. Powodzenia. Okej, no problemo. Panie, jedziemy. Czarny Mustang. Jup, jup, lululululu, jup. Oj, nie, nie, nie. Skacz. Skacz, Mustangu. Jep, jep, no jep, jep, jep. Ale teraz dobrze poszło. Kurde, za późno. Jep, o nie, za mało. Jep, jep, dobrze, jep, jep, jep. No kurwa, skacz, i skacz. Jestem, dzień dobry, haha. Dobra, co my tu mamy? Ale szybki ten Mustang, mam nadzieję, że przejażdżka była fajna dalej. No była fajna, była fajna, nie powiem, nie powiem. Czekaj, to był czwarty, tak? Nie, to był piąty. Tak, to był piąty, bo czwarty to był I think tak. Czekaj. Parkour, find the button, strzelanie do celu, labirynt, tak. Teraz szósty, dobra, szósty, dobrze, dobrze. Witam cię na Déjà Vu, czyli zjazd łódką, kolejny luźny poziom miłego zjazdu łódeczka. Proszę bardzo, weźmiemy sobie tą łódeczkę i Déjà Vu, zjeżdżam sobie łódeczką tu. Nie, ja po prostu, ja inaczej nie umiem, ja po prostu muszę. To się samo ciśnie na usta, w momencie jak się wsiadasz do łódki po prostu, to się nie da. No się po prostu, kuźwa, nie da inaczej. Dobra, pięknie, ładnie zjazd łódeczką, normalnie tak dla chillku. Fajnie było? No fajnie było, no nie powiem. Dobra, czyli teraz siódmy. Siódmy, nie, może wam się chce siu, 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 siu. <laughs> Trochę pojeździłeś, a teraz czas trochę polatać elytrą. Powodzenia i potrzebne itemki, proszę bardzo, zakładamy elytrę i let's go! Czemu tak krótko? Ej, to dłuższe mogłoby być, nie? Kuźwa, dobra, dalej. I teraz w takim razie, czekaj, tam jest co? Tam jest koniec, tak? No dobra, czyli poziom ósmy to jest, co to było? I replika, dobra. A teraz czas coś pobudować. Powodzenia, game mode 1 dla ułatwienia. O, bardzo fajnie, dziękuję bardzo, dziękuję. To dzięki temu będzie trochę szybciej i proszę bardzo. I teraz tak, lecimy. Tu, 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 tu. A nie, na ziemi też jest odwzorowane. No to w ogóle to jest kozak, bo to jest... To bardzo ułatwia, dzięki czemu mogę od razu się zająć na przykład jednym danym kolorem bloku, a nie kurczę się tak zastanawiać, może tutaj, może tam, może tam. Można by powiedzieć, że z jednej strony za łatwo, z drugiej strony, kurczę, no jest akurat tak, nie? Dla mnie. Ja jestem zadowolony, okej? Pyk. Zrobione. Po skończeniu, dobra, idę dalej. O cie, panie, co to jest? Dobra, czekaj, to sobie odłożę, to sobie odłożę, to sobie odłożę, to sobie odłożę. Pyk, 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 pyk.
I no to lecimy, pomarańczowe, tutaj, rozumiesz, normalnie takie zygzaki, eleczki, inne takie, dobrze, tutaj, tutaj, wszystko się zgadza. No to by było ciężko do odwzorowania, gdyby nie to, że jest to na ziemi, serio, tak, to mam, to nawet nie nazwałbym tego typowo repliką może takie poziomy, które są tak zrobione, tylko na przykład takim, jakby to powiedzieć, kurczę, takim wypełnieniem? Można by tak powiedzieć, nie? Czekaj, to jest szary, czy to jest... Tu jest szary, a tu jest... To będzie biały chyba, nie? Tak by mi pasowało. Ciężko powiedzieć, kurczę, czasami. No dobra, tu jest pomarańczowy, a tu jest czerwony, a tu jest też biały w sumie. A szary to jest tu. Nie, czy tu... A, czy tu był szary? Czekaj, tu jest szary, nie? A tu będą biały, dobra, to się zgadza. Tu czerwony, tu czerwony, tutaj biały. Tu czerwony. I tu szary, szary, szary. Szary, szary lady. To nie to. Znaczy w sensie to, ale <laughs> mi się skojarzyło, dobra. I czerwony, i tutaj czerwony. Dobra, zrobiłem? Chyba zrobiłem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem po skończeniu, dobra. Ocie panie, dobra, czyli wyczyść z ekwipunek, rozumiesz? Blablabla. Rudy teraz mamy, ocie panie. Tu już nie ma odwzorowane, tu już będzie ciężko, dobra, to lecimy. Raz, dwa, nie to, kwarc, raz, dwa, trzy. Tutaj, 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 tutaj. Teraz tutaj, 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 tutaj. I tutaj, jeszcze tutaj, tutaj, no i jeszcze tutaj, dobra, kwarc już wszystko. Teraz co? Redstone, dawaj redstone, koło redstone'a, tutaj redstone, dobra, tutaj nad, dwa nad tym, tak, tu dokładnie. Redstone tutaj pod tym i teraz tutaj, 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 tutaj i tutaj. And tutaj, and jeszcze tutaj i tutaj, dobra, teraz dawaj diamenty, rozumiesz, normalnie tutaj na skos. Tutaj jest takie rym, cym, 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 cym. Dobra, i teraz tutaj dwa, i teraz jeszcze tutaj jeden, i tutaj będzie, kurczę, w ten sposób, dobrze. I jeszcze tutaj jedno jest, tu, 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 o, tu pomiędzy tymi, dobra. Teraz żelazo, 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 za dużo, za dużo, za dużo. Tu jest emerald. <laughs> Żelazo, żelazo, tu są emeraldy, ta, czyli czekaj, tu jest emerald, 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 tu jest złoto, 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 tu jest dużo złota, wszystko złoto, co się świeci, znaczy nie wszystko złoto, co się świeci, nie, tak, dokładnie. Węgiel, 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 emerald, and emerald, and tutaj dwa razy lapis, and tu raz lapis, and kurwa, czekaj, tutaj emerald, emerald, tutaj lapis, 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 lapis i tutaj emerald, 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 emerald i tutaj na końcu będzie kuźwa węgiel. Hej, chyba dobrze to zrobiłem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, po skończeniu jeszcze, o, napis ljay będę robił, dobra.
W sumie mogłem to wyczyścić, ale nieważne, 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 nieważne. Pyk, pyk. I lecimy napis jaj. Dobra, pyk, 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 pyk. Patrz, będzie Y, A, I, L, I, A, L. Tak od tyłu, to tak, to dokładnie od tyłu to znaczy ljay, dokładnie. Okej. Normalnie lecimy na pełny speed bridging, kuźwa, znaczy speed building znaczy. Let's go! Jako że to jest ostatni poziom, to ja już wstępnie mogę ocenić mapeczkę, skoro nie ma błędów i była bardzo fajnie zrobiona, zbudowana i w ogóle niby standardowo, niby ten, ale ogólnie bardzo fajnie, bardzo, bardzo sympatycznie. To ja bym tutaj, rozumiesz, normalnie ocenił na 10 na 10 normalnie. No bo jak jest bez błędów, jest ładnie zrobiona, normalnie, rozumiesz, no to co? No to 10 na 10, panie. I koniec. Dzięki za przejście mojej mapy. Mam nadzieję, że Ci się podobała. Oceń mapę, oczywiście, tak jak mówiłem, 10 na 10. Myślę, że będzie tutaj jak najbardziej odpowiednia ocena. Fajna mapka, bez błędów. Tu w ogóle fajnie, że ten magazyn odwzorowany naprawdę, naprawdę sympatycznie. W sumie, czekaj, tutaj ten spawn. Wiecie, ten spawn, to se wezmę jako ten, jako miniaturka, a tu będzie ten. Będzie mapka w moim magazynie albo coś w tym stylu, nie wiem, nie wiem. A se normalnie wezmę, rozumiesz, tutaj rozdupca. I normalnie, rozumiesz, dzisiaj będzie live, bo wczoraj nie było live'a, bo się troszeczkę źle czułem. Mam nadzieję, że dzisiaj będę się dobrze czuł i będę miał dużo czasu, więc zapraszam serdecznie w razie czego na live'ika, który będzie prawdopodobnie koło godziny 16, 16:30, coś w tym stylu mniej więcej planuję. Także do zobaczonka, miłego dzionka wszystkim, trzymajcie się i pa pa!